Obiekt D.
No cześć Max, znowu ty.
Cześć, hello. <laughs>
Znowu szum.
Hello?
O, witam wszystkich.
No hej.
To co, szybko uciekamy, szybko uciekamy, standardowa taktyka.
Tak.
Jezu, co rundę robię to samo, nie?
Ja też. Trzecia runda z rzędu obiekt D.
Naprawdę?
No?
Ja też.
Ale powiem wam szczerze, ten SCP-173 jest ciężki do ogarnięcia, nie?
Jeżeli masz komandosów, to tak.
No jeżeli trafisz na komandosów, to jest koniec, ej.
Ja najbardziej lubię tego, co zamienia zombie.
Skręciłeś mi kark.
Ja trzem wam skręciłem kark naraz chyba.
No naraz, no.
<laughs> Oślepiłem was i tylko jeden, drugi, trzeci, bak.
Tutaj, ej. Tutaj, panowie. Nie, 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 dobra, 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 nie, jednak nie.
Nie, nie, prosto, prosto. Ja mam kartę drugi poziom.
Bo nas złapałeś nas w takim miejscu, że nie mieliśmy co zrobić, no.
No, no to zawsze jest dobrze.
No. Nie mogliście czekać na ten.
Tu jest potwór. Sprawdzamy, czy coś tam jest? Chyba jest, nie?
Na dole, na dole, na dole, na dole, na dole.
Sprawdzamy.
Szybciutko musimy tam pójść.
Może tam być karta jedynie poziomu drugiego druga.
Tak. Znaczy trzeciego też.
Jest druga karta.
Druga?
Nie, nie, druga. Tu jest tylko poziom drugi, bo to jest Uncluid.
Poziom drugi. Mhm. No dobra. Lewo?
A czemu nie zamykamy sobą drzwi? Może tak byśmy z łaski swojej...
No to zamykajcie. Łom, mam łom. Dobra, zejdę jeszcze na dół, bo tu mogą być karty, tak?
To nice.
Jest karta.
Oho, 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 drzwi otwarte.
Karta była, ale to drugi poziom.
To chodźmy w drugą stronę.
Max?
Tak, jestem. Gdzie masz drzwi otwarte?
Chodźmy w drugą stronę, bo tam był Encluid.
Dobra, dobra, dobra. Może moglibyśmy znowu do tego omega coś tam.
Czwarty poziom, czwarty poziom, czwarty poziom, chodźcie.
Fuck. Na lewo?
Mhm.
Teraz gdzie? Prosto? Drzwi, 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 drzwi. Dobra.
Oho, no dobra, robi się coraz ciekawiej.
Były otwarte drzwi. To tam, gdzie są zamknięte, chodźmy. Oh fuck. Heavy Karta!
Ale masz drzwi, masz łom.
Karta, karta, karta. Czwarty.
Ja...
To otwieraj. Nie, nie wywalaj
Trzeci.
Trzeci to był?
drzwi. No to otwieraj tutaj, odpalaj czub.
Trzeci.
A to jest heavy containment.
To jest heavy containment. Jedyna droga wyjścia.
No. Oh no. Oh no. Drzwi za sobą, drzwi za sobą. Okej. Oby to nie był doktorek. Oby to kuźwa nie był doktorek. Prosto, prosto, prosto. O fuck.
Otwarte.
Mhm. Ktoś tu... SCP chyba tutaj był. Dobra, uwaga, Tesla. I zamykamy, zamykamy tutaj, zamykamy. Dobra, ale jak znowu trafimy na MTF-ów tutaj,
Idziecie? W którą stronę? Nie, nie, tędy na lewo, na lewo, na lewo, tutaj.
to będzie katastrofa, nie?
I to będzie śmieszne. Aha, dobra, szli tędy, na pewno szli tędy, bo są drzwi otwarte. Zobaczcie, drzwi otwarte do wyjścia.
Mhm.
Dobra,
Czemu
Tutaj mamy
MTF, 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 zwiewamy stąd,
one za...
Fuck!
zwiewamy stąd. MTF, otwieraj drzwi, szub, uciekaj, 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 uciekaj.
Szybko, szybko!
Nie zła droga, wiesz? Dobra, damy radę. Nie, nie, nie damy rady, uciekamy z tą stronę.
Fuck, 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 szybko, szybko! No, no przejdź, przechodź!
Odsuń się.
Tu! Hubert! Na Teslę!
Okej, sorry. Nie, strzela do mnie, umarłem.
Aaaa, no! Mówiłem, że oni tam będą, żeby nie iść tam znowu!
Wiesz, Hubert, co trzeba robić następnym razem?
Za szybko.
Ej, bo ja jeszcze żyję.
Hubert.
Musimy robić?
Powinniśmy zrobić coś takiego, że iść tam, w to miejsce, schować się w tym... Za tą Teslą, schować się tam za rogiem i czekać, aż oni... Na third personie możemy sobie czekać i patrzeć, aż oni przejdą tędy na Teslę i wtedy obok nich przejść. Bo my idziemy tam dalej, gdzie oni tak naprawdę...
Gdzie ty się chcesz schować przed Teslą?
Wiesz, gdzie była... Jak przechodziliśmy przez Teslę,
Mhm.
już przeszliśmy, przeskoczyliśmy pierwszy raz przez Teslę i były drzwi. I na lewo my szliśmy i tam dalej spotkaliśmy ETF, a tam jeszcze dalej była droga, żeby pójść za róg.
A, no tak, tak. Tak, tak, ja wiem, na tym trójniku tak.
Oni tam w ogóle nie chodzą. Więc tam trzeba się schować, czekać, aż oni przejdą sobie i wtedy dzida.
Tak, bo nie ma sensu. No dokładnie,
A
Tak trzeba będzie robić.
dokładnie.
ja ciągle żyję i chodzę sobie tutaj. Nie bardzo wiem.
Żyjesz jeszcze? Jako obiekt D?
No tak, tak.
Ooo.
Jesteś heavy containment czy light containment w strefie?
A jak to, skąd ci mam powiedzieć?
Ta biała strefa czy czarna strefa?
Ciężko cię.
No, to jest taki mam ten, jakiś femur breaker koło siebie.
Okej, dobra, już wiem, gdzie ty jesteś.
Femur Breaker. O Jezu, wiem, gdzie on jest. Dobra, wiem, gdzie on jest też.
Też wiem, gdzie on jest, też, dobra, już go mam.
Mam panel sterowania do femur.
Dobra, widzimy cię, widzimy cię. Dobra, tutaj niczego nie masz.
Ja już też się widzę, dobra.
Tutaj niczego nie masz.
Okej. Tu mam tu biec dalej, tak? Mogę, czy?
Musisz się wracać, no tutaj nic nie masz.
Aha.
I tak ta mapa tak się zaczyna stosunkowo zmniejszać, nie? Z każdą grą.
Jak już ją znamy bardziej, to <laughs> Dokładnie, dokładnie.
No, to ona się zaczyna nagle zmniejszać, nie?
Okej, czyli tu do góry?
Do góry.
Bądźcie moimi przewodnikami.
No my widzimy, no korytarz jest pusty.
Tak, do góry, do góry.
A gdzie on teraz musi iść?
Ale co...
W prawo czy w lewo?
Poczekaj, powiem ci.
W lewo.
Teraz musisz skręcić w lewo, tak.
W lewo.
Wyjścia.
Tu.
Mhm, tak. Droga jest wolna, czysta. Teraz w prawo.
Tutaj po schodkach w dół.
Tak. Tutaj w prawo.
Tu są schodki, tak?
Nie, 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 nie.
Te schodki?
Nie tutaj, tu się będziesz kręcił w kółko. Tutaj, na lewo, o tu, tak.
Wszystko zgubiłem gdzieś.
I tu w lewo, poczekaj. Nie, nie, nie.
Z lewo?
Nie, nie, czekaj, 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 nie. Gdzie on poszedł?
Entrance zone jest gdzie indziej.
Tu jestem, tu gdzie strzelali do was. Tu krew leży.
Widzę, widzę, widzę. To nie, to dobrze szedł.
Dobrze, czekaj, czekaj, chodź, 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 wróć się, wróć się, wróć.
To zawróć się, zawróć się, to musisz się zawrócić.
Tutaj idź tędy, tędy, no.
Tak.
I teraz w prawo i po schodkach w dół.
Tu? No to tu chciałem iść.
Ale co mu da to schodki w dół? Nic.
To, że on za chwilę tutaj przejdzie.
Gdzie przejdzie?
I teraz wchodzisz na te schodki tutaj po górze, no.
No to robi no to jest droga naokoło, no mógł przejść w lewo wtedy.
Tutaj, tutaj, te.
Zobacz sobie, no zobacz sobie, Hubert.
Nie wiem, no.
To jest...
Ale zobacz, ale teraz przejdzie przez te drzwi, teraz na prawo. Przejdź.
No, ale jakby poszedł tam w lewo, to by miał krótszą drogę, no zobacz sobie.
No jaka to ma znaczenie? No dobra, o dobra. I tam już masz wejście do entrance zone. No a Max, my musimy mu teraz na to nie pozwolić.
Dobra.
Telefon.
Tak.
Siema.
Hello!
Cześć koledzy.
Dołączamy do was.
Mam nadzieję, że szpiegami nie jesteście.
Oni mnie już eskortowali,
O, wezmę sobie.
Ej, no ja chciałem to wziąć.
Naukowiec eskortowany jest?
I teraz patrz, widzisz?
Tak, ja byłem naukowcem.
Czym się
A jest, dobrze.
A
I teraz
strzela?
obiekt D, nasz kolega ucieka już do wyjścia, jest bardzo blisko wyjścia.
strzelaj. Nie wiem, chyba E albo lewym przyciskiem myszy.
Brońcie wyjścia.
Kolega obiekt jest bardzo blisko wyjścia, tak.
A widzisz?
O, fuck.
Fajne, nie? Ładnie bronisz.
O, shit, ale fajny laser.
Co to jest za laser? Jak ty to robiłeś?
No widzisz, no i to jest to, co wam mówiłem wczoraj, ale nikt nie chciał mnie słuchać.
A, widziałem to, widziałem. Na wieży jest kontrolka. Dobra, nie irytuj się.
A jak ty to zrobiłeś?
Rocky na szczęście posłuchał.
Nie irytuj się.
Czarny, jak ty to zrobiłeś?
A, szybko.
Strzelaj tak do nich, strzelaj tak, wiesz.
Nie, nie strzelaj do nas, zwariowałeś.
Ale to są szpiedzy.
Nie ufam wam.
Dawaj, strzelaj tam na asfalt.
Nie jesteśmy szpiegami, gościu.
Ja jestem ochroną CIA.
Szpiedzy.
Ja jestem ochroną CIA.
Ja też jestem ochroną.
Idziemy
Szpiedzy.
O, w lewo, w lewo, w lewo, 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 lewo.
zlikwidować ten. Nie, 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 nie,
Nie rób tego!
O, jest!
weź, nie, nie rób.
O, wow, wow.
Uuu! <laughs> Spadaj. My idziemy.
Halo!
Dobra, idziemy z nimi.
Proszę pana!
Chodź.
Proszę mnie strzelić.
<laughs> Hubert chce przetestować.
Chodź, idziemy. Czarny.
Idę, idę.
Nine Tile Fox.
Tak, wbijamy.
Dobra, został obiekt i szub.
A dammit, Maxie.
Ej, no pojechaliście.
To było łatwe.
Tak, pojechaliśmy.
Co za
A Marcin znowu jest SCP-kiem?
Ej.
Serio?
Tak, no właśnie te teamy są takie same w sumie.
Ojej. No. No.
Nie, no, come
No zawołali
Zrobili takie same teamy.
on.
nam windę, no co za chamy, no. I drzwi się na mnie zamknęły, <laughs> zobacz.
No come on. Widzę.
Co?
<laughs> Zbugowaliście windę chyba. Cześć.
Siema.
<laughs> No hej.
<laughs>
Hej!
Nie.
Let's go.
Hej!
<laughs> Trzeba
Dobra, ja uciekam jako pierwszy za Maxem.
Zostałem sam.
będzie szybko wychodzić, no.
Dokładnie.
No <laughs> O, Rocky, zablokowałeś windę!
Kochamy. Zaraz nam uciekną. <laughs> Zbagowałeś windę.
Rocky, odejdź!
Rocky.
<laughs> No wbij, to tracimy
<laughs> Dobra, wpuszczamy.
Musimy zabić Szupa.
czas tylko.
O, zamknąłem drzwi.
No. Dajcie mu wejść.
Dajcie.
Dziękuję.
No.
No.
Proszę bardzo, panie Czarny.
I wbijamy.
Dzień dobry.
Dobra, to chyba będzie ostatnia runda.
Ej, wyobraźcie sobie, kurde,
Na odcinek.
Chyba że jeszcze nie, albo jeszcze jedna będzie, dobra.
tak nagle troje z nas jest tymi ochroną CIA i wybijają wszystkich w windzie.
Go, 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 go. <laughs>
W windzie nie można strzelać, ponieważ strzały lecą gdzie indziej.
<laughs>
Co? Dawać go!
O!
O!
Jest!
Dawać go, dawać go, dawać
Skurczybyk.
Trafił go
go!
Biedny szub, biedny szub, biedny
Biedny
trzy razy po
szub.
szub!
12 dostał.
Naprawdę biedny szub.
Współczuję mu.
Jest! Spadł.
Dobra.
I jeszcze został SCP.
Tylko SCP.
Czy Marcin został?
Miał level trzeci. O kurde.
No, miał level trzeci.
Dobra. Gdzie jest Marcin? O ile wyszedł z tych.
Ty pedale, ty jebany!
<laughs>
Chuj ci w dupę!
O, to było szybkie akurat.
O, tutaj mamy, tu, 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 tu.
Kurwa mać, no.
Ale...
A się zdenerwowałem, no.
Bum.
Sam błąkał tak już. Tak znalazł
Słyszałem drzwi.
Ja też.
To my otwieraliśmy drzwi.
całą armię.
A.
Otworzyliśmy airlocka.
No bo ja nie wiem, gdzie miałem iść, tak chodziłem w lewo i w prawo, no i...
<laughs> Byłeś bardzo blisko.
A gdzie jest reszta? Ej, bo jesteśmy tak sami z Hubertem.
No ja, no poszliśmy dalej. Do Heavy Containment Breach.
Z Maxem.
No to sami jesteśmy.
Poszliśmy. No świetnie.
Jezu, Chucken, nie strasz.
Jestem z czarnym. Chodź, chodź.
Gdzie Marcin błądzi? Gdzie on...
Kurde, Rocky, czemu ty
Właśnie, gdzie on może być?
Tu jest Tesla.
masz takie głupie odruchy strzelania w innych?
Ej, przecież zabiłem prisonera.
Ale prawie zabiłeś naukowca.
<laughs>
<laughs>
Ja i wyszedłem zza rogu, a ten do mnie strzela.
Okej.
Bez jaj.
Bo cię nie lubi.
Tutaj ja zginąłem.
Chociaż i...
A, Tesla. My już ogarniamy. Ogarniamy z Chuckenem już mapę w sumie, tak przynajmniej tą
No
O ja, no.
część. Jak uciec.
my też już ogarniamy.
Kuźwa!
Chuja, chuja ogarniacie.
Nie zdążyłem przebiec.
Chucken!
Kto zginął? Chucken?
O Jezu, my we dwóch zostali, we trójkę zostaliśmy, oni obaj zginęli.
Ja.
No pięknie.
Ups.
To było cudowne.
Czym jest SCP?
Cały oddział się sam wybił?
Czym jest SCP?
Którym SCP? To jest pytanie, nie?
Ups. No.
No.
I czy on wydostał się?
Są...
Jak tym ślepym, to dobrze. W sensie nie ślepym, tylko...
Którym?
Było trochę wybitych okien, ale...
Jest! Jest! Mam! Uciekajcie! No serio, kto mnie zastrzelił prawie?
Czym jest? Czym jest?
On teleportuje do świata łzego.
Teleportuję. Który mnie tak postrzelił?
Chyba ja.
Rocky, ty gamoniu!
Nie umiesz strzelać.
Dawaj, dawaj.
Kurna, 11% życia mi zostało przez ciebie.
Jeden.
Tak, 11!
Ja miałem apteczkę.
O shit, nie mam ammo!
Ja chyba miałem apteczkę.
Nie mam ammo!
Dostał, dostał, dostał.
Ja mam.
Dam ci apteczkę, masz.
Dobra, dzięki.
Masz full.
Mam full, okej.
Ale nie mam broni za to, o cholera.
Jaki on straszny.
No.
To ja spierdzielam w ogóle. Zupełnie gdzie indziej spierdzielam. Może znajdę broń.
O fuck you! Uciekajcie!
Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Mogę tylko łomem bić.
Jest za drzwiami? Jest za drzwiami tam?
Nie za drzwiami, otwórz drzwi. Ty i tak nie żyjesz. Prawie że Kucaj, Max, nie wstawaj, bo ci zastrzelę w głowę.
No przecież kucam. No wiem, no wiesz, no widzę.
Chucken poszedł im pomagać.
Kurde, nie mogę na przykład strzelić w tego, to jest głupie.
Znaczy Marcinowi poszedł.
Jak poszedł mu pomagać? Dlaczego?
Tak na przykład strzelać.
No nie wiem. Poszedł po prostu Chucken tam. Dobra, jest druga granica. Okej. Przeskakuję. Dobra, zaraz pójdę chyba na swojego spawna.
Dostał, dostał mocno znowu.
Ma 500 HP, nie?
Dużo, to jest za dużo.
Mhm.
Mało dosyć. Uciekaj do windy od razu.
What the fuck? Nie, nie tędy. Tędy miał być, dobra.
Kotka i myszkę.
Jestem przy Tesli. Wiecie, gdzie jest Tesla?
Nie ma go tu, nie ma go tu.
O, jest...
Jest, tylko na bok.
Jest broń tego, po Chuckenie. Też bez ammo.
Kurde. Fuck.
Musisz podnieść jego amunicję jeszcze.
O, dobra, mam tego.
Hubert, co robimy?
UMP 45.
Wbijamy tam?
Wbijamy. Ale zaczekamy na takiego.
Dobra, Rocky, Rocky, czekamy na ciebie.
<clears throat> Dobra, jestem. Przeszedłem przez Teslę.
A to jest jedyne wyjście tutaj? Czy on może nas zajść od tyłu? Cześć, dobra.
O, siema.
Jest Rocky, jest Rocky.
Chyba to jest jedyne wejście.
Idziemy.
On jest tam uwięziony.
Wbijamy, wbijamy.
Dobra, teraz postaram się lepiej strzelać.
Idź, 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 idź.
Wbijamy. No właśnie, nie strzelaj mi w łeb, bardzo cię proszę.
Dawaj, Max, masz najmniej HP.
Ja powinienem być pośrodku w takim razie.
Dobra, chyba na lewo poszedł. Na dół. Może poszedł na dół?
Na pewno?
Nie wiem.
Max.
Dobra.
O, o, o.
Jeżeli poszedł na dół do trumny, to jest dobrze.
O, cały team jest z nami. Szup,
Wbiły CIA.
Dobra, dobiliśmy.
Czarny, jesteście z nami.
Jesteśmy z wami.
Teraz są już CIA. Są już CIA na pewno.
Jestem, jestem.
Dobra, dobra. Mamy 8 minut na
Chodźcie.
Muszą być ci.
wybicie go. Może jest na dole. Jak jest na dole, to jest dobrze.
Jestem, jestem.
Chodźcie, chodźcie. Musimy pomóc MTF-om.
Ja idę na dół, ja idę
A czemu my jesteśmy
Tak, pomóc.
na dół, ja idę na dół.
No, chodźcie, chodźcie.
Czemu jest...
Jesteście CI pewnie.
Dół czysty.
Nie.
Jest na dole?
Jak CI, jak skoro nie ma obiektów D?
Ale wtedy też się zrespiły CI.
Też było. Nie ma go tutaj?
Też był.
Serio?
Kurde, to uciekł.
Tutaj nie ma.
To inną drogą uciekł.
Właśnie. Mhm.
A nie można być na zewnątrz teraz? Kurde.
Aha, dobra, bo ja byłem spectatorem, okej.
Na zewnątrz raczej się nie da wyjść.
Tak. Jest, widzę go! Jest, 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 jest.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Otwieraj, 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 otwieraj.
Mhm.
Teraz on nas uwięził.
Ma mało HP,
Dobra, ja nie strzelam, bo zaraz bym zabił
Poszedł, poszedł,
naprawdę ma bardzo mało HP.
wszystkich.
poszedł, poszedł,
Hubert.
Ej,
poszedł, dobrze.
Czemu ja gram na zmianę albo obiektem, albo tym, albo MTF-em?
ktoś się bawi tą. Ej.
No bo teraz jako obserwator zawsze się
Czemu nie mogę być czymś innym?
Bo to jest losowe, to jest
respię jako MTF.
On tu też jest uwięziony na pewno.
losowe.
Wiecie?
Jest, jest, jest tu uwięziony, tak. Tylko że on nas przeniesie do wymiaru, uwaga.
A idę.
Ja idę na prawo, ja idę na prawo.
Fuck, przeniósł cię do wymiaru.
Cholera! Ale no tak, postrzelałem w niego chociaż.
Jest tam, jest tam, jest tam.
Jestem Chucken koło ciem.
On tam w tych prysznicach.
Okej, okej. Idziemy im pomóc.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Czekaj, możemy go zabrać tutaj.
Zamknąłem go, zamknąłem go.
Uratowałem się! Uratowałem się!
Gaz, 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 gaz.
Biegnę, biegnę, biegnę.
A nie, nie uratowałem się jeszcze. Ups.
On tu jest?
Chodźcie.
Myślałem, że go mogę zagazować. Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
O nie, nie uratowałem się.
Ma mało HP, ma mało HP, ma mało HP, Max, dawaj go.
Dobra, widzę, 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 widzę.
50 HP, ale ja nie żyję.
Kurde, ucieknie mi.
O nie.
Żyję, Rocky.
Jak nie żyjesz, zabili.
Dobra, biegniemy do was.
Szybko, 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 szybko,
Spokojnie.
On cię
szybko.
Dedłem.
teleportował?
Tak, mnie też.
Ja też jestem w świecie łzowym.
O kurde.
O
Gdzie on wyszedł teraz?
Ja mu właśnie
matko.
Jest, widzę go.
podpowiadałem, jak was zabić. Przez chwilę tam u niego byłem i mu trochę pomogłem.
Dlaczego mu podpowiadałeś?
Kamie ty.
No właśnie.
Bo jest nowy, no.
Bo jest ochroną CI.
No znowu.
Co za cham.
O.
Jak? A, Hubert.
Teraz pytanie, gdzie wy jesteście?
Fuck, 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 jest!
No tu.
Zabiłem go.
Zabijasz?
Jezu, ubił. <gasps> Ochrona CI musi być.
To jest ochrona CI!
Jest ochrona CI.
<laughs>
O kurwa.
Jest ochrona CI!
O kurwa.
Max, gdzie jesteś?
Ochrona CI.
O nie!
Jest ochrona CI.
Nie!
Polujemy na Maxa.
O fuck.
Nie! Na pomoc!
Halo? Kogo tepnąłem?
<laughs>
Na pomoc!
Mnie.
Idziemy na Maxa.
Mnie tepnąłeś.
Na pomoc!
Ochrona CI.
O shit.
A wiemy, gdzie on jest, czy nie?
Nie!
Tak, ja go widziałem.
Mówiłem, że będzie teraz ochroną CI.
Popamiętasz nas.
Na pewno mówiłem.
No!
Halo, a kogo tepnąłem?
Zostawcie mnie! O, panowie, nie.
Halo?
Mniej Rockiego.
Prawie wszystkich.
Mnie. Tak, wszystkich oprócz Maxa.
I co, gdzie jesteście?
No nie
Maksiu!
Zostawcie mnie w
żyjemy.
Max,
spokoju!
Jesteś.
gdzie jesteś?
I co ja mam teraz? Ja mam uciec teraz z placówki?
Tak.
Max?
Ale wiecie, co jest najlepsze?
Gdzie teraz jest Max?
Że teraz my możemy znowu jako MTF się zrespić i pomóc Maxowi znowu.
Możecie, tak.
Nie zdążycie mu!
No to jest...
<laughs>
No!
Max, ukrywaj się, ukrywaj
Ale kiedy my
Maksiu.
się.
się zrespimy, to wtedy wy nas też musicie.
Rozdzielcie się i go szukajcie.
Próbuję znaleźć wyjście!
Rozdzielcie się, Czarny idź tam,
Ej, ale Max przecież...
Dobra.
ja idę tu.
Jeden przeżył przecież żołnierz.
Dobra.
No Max przeżył.
No, my go szukamy.
No ale oni byli ochroną CI, tak?
Przeżył.
Potem się zrespili jako ochrona CI.
Posłuchaj, ochrona CI jako jedyna widzi, że są ochroną CI, a ochrona CI musi wybić MTF-ów.
Maksiu.
Ja jako obserwator widzę 4 MTF-ów.
A jak wam się podobało w tym świecie śmiesznym?
A kto jest?
Najlepiej, zginąłem. <laughs>
Ciemno, wszelkie drogi prowadzą do śmierci.
Gdzie jest wyjście?
A baliście się?
O matko. Nie.
Maksiu, gdzie jesteś?
A kto jest w ogóle ochroną CI?
O Jezu, czarnego widzę.
Ktoś?
Wszyscy.
Cała reszta?
<laughs>
Tylko ja nie?
Tak.
Tak.
Oh my god!
No.
O. Chcę się zrespić, kurde.
Polowanie na Maxa.
No, no.
Maksiu.
Dajcie mi spokój! Ja nie mam ammo już w ogóle.
Kici, kici. Taś, taś.
Nie masz ammo, ale po co to gadasz?
Taś, taś.
Ja nie mam prawie ammo!
To powiedz, gdzie jesteś, ja ci podrzucę trochę amunicji.
No.
Ja też troszkę
O, widzę Maxa.
Chyba w łeb.
Siema Max, ale wiesz, że tutaj tak w tym miejscu dużo nie zrobisz.
Zamknij się!
Kurwa.
Zajeb go!
A ja byłem niedaleko tego wyjścia, fuck.
Byłeś.
Ja nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, gdzie kto jest w ogóle.
Max, czy ty masz włączone radio?
<clears throat>
Nie. Jako spesator nie możesz
Halo, halo?
O, szupa widzę.
radia.
Szupałkę se łazi.
Ale ja się w końcu dołączę, czy nie do gry?
W końcu tak.
Nie, nie
Oh shit.
Chyba tak.
zdążysz.
Albo nie wiem. Nie wiem, w jakim odstępie czasowym to dołącza.
Maksiu. Wow!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Kurde!
Dawaj, Max.
Cholera, mnie potem nie ma.
On jest...
O, fuck!
Wiem, gdzie on jest!
Nie mów, Chucken, ty nie mówisz, jesteś martwy.
Nie możesz mówić!
A, fuck!
Zabił, czekaj. Nie, nie, nie ma mówienia, nie ma.
Ile ci życia zostało?
Bardzo mało.
<laughs> Wystraszyłem się ciebie.
Przeżył.
Oh shit.
Kurde, rozejrzę się za apteczką.
Przeżył.
Gdzieś tu może być. Ja nie mogę mówić.
Ja pierdykam.
Czarny brodaty, on nie jest, jego tu nie ma.
Kurde, no muszę go znaleźć, no.
Nie w tej placówce.
No zrespcie nas, kurde.
4 minuty, zdążymy.
Mam nadzieję, że chociaż nas zrespi.
Pomóżcie!
No chciałbym pomóc.
Ja ci pomogę, powiedz, gdzie jesteś.
Ty seryjnie! O, ile ci zjechałem życia.
Dużo.
Dawaj, dawaj. Ale on miał dobrą broń też, wiesz?
Ale on nie ma ammo.
No, ja miałem beznadziejną.
Max, ale nie kam się tu, proszę. Weź tak, jesteś bardziej dynamiczny. Masz drogę wolną, no tyle ci powiem.
Ja pierdykam. Tesla słyszę.
Też, ja też słyszałem Teslę.
Byłem ja.
A kto jest ze mną w ogóle?
Sam jesteś.
No ja.
Jest.
O Jezus!
Kurde, szup!
Dobra.
Co ty robisz?
A jako potwór?
To jest traitorem.
Ej, jak tak spytam, jako potwór też muszę na to lądowisko dotrzeć, tak?
Tak.
Nie, zabić wszystkich.
Nie, ty musisz zabić wszystkich.
Jako potwór.
Ej, szup, szup,
Ale może też uciec. Czy nie?
Nie no, było, że mam uciec z placówki.
szup, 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 szup,
Tak.
Nie, nie możesz uciec.
szup, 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 szup.
Twoim zadaniem jest nie dopuścić, żeby ktokolwiek
Co?
Czarny, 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 czarny.
opuścił placówkę.
Znaczy nie, ja miałem zadanie, że mam opuścić placówkę.
No.
Aha, no dobra.
<clears throat>
Ja?
O, jestem żołnierz.
Dobra, idziemy.
O, ja
O, widziałem to.
Idziemy pomóc Maxowi.
Ty tylko ja nie żyję.
jestem MTF-em.
Idziemy pomóc Maxowi, chodźcie.
Idziemy pomóc Maxowi.
Pomóżcie mi,
Tylko
Jesteśmy CI?
błagam, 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 pomóżcie mi.
ja nie żyję.
Dobra, biegniemy, spokojnie, Max.
Tylko ja nie żyję.
A ty chłopak, ty jesteś
Jesteśmy MTF-em.
Czemu?
żołnierzem CI?
No to gdzie?
Co?
Nie, ja jestem MTF!
Co?
My jesteśmy MTF, Marcin.
My jesteśmy MTF-ami, Marcin.
I my musimy pomóc Maxowi jako MTF-i.
Aha. Myślałem, że Max jest kurwa CI.
O, fuck you!
Nikt już mu nie pomoże.
Nie pomożecie mi.
A i tak byliśmy Max żołnierzami CIA, wiesz?
O matko.
I tak
<laughs> Wszyscy.
Właśnie.
byliśmy.
Co?
No.
Wszyscy.
Cię zajebali dwóch.
Wszyscy byli na Maxa.
Ja sam zostałem!
Coś czułem.
Tak sam zostałeś.
Ja
Świetnie.
Tak, coś czułem, że się kampi.
pierdykam. Dobra.
Jeszcze jedna
Świetnie, świetnie.
Dobra.
rundka ostatnia?
Ojej. <laughs> Bomba.
Jeszcze jedna rundka, nie?
Ja już kończę, ja już kończę.
No.
Tak? No dobra, to kończymy, dobra.
No bo jest pół do.
Dawajcie, jeszcze
No.
No i kurde, jakiegoś mapy zaczynam uczyć.
jedna.